Literatura ze środka Europy. Podcast okołoksiążkowy. Dzień dobry. Marcin Piotrowski, bardzo miło mi powitać Państwa. Zapraszam na kolejną prezentację planów czytelniczych, planów podcastowych na kwiecień i maj, no właściwie plany na maj, no i w sumie plany też na kwiecień, bo to dopiero początek kwietnia, a więc planów czytelniczych i podcastowych podcastu Literatura ze środka Europy na maj i kwiecień 2025 roku. No ale zanim literatura ze środka Europy, korzystając z okazji, chciałem Państwa zaprosić na spotkanie. Spotkanie, które odbędzie się w Krakowie 15 kwietnia o godzinie 15. Jakby pomyśleć o tym, co by było, gdyby to było na przykład 29 kwietnia, o jakiej to wtedy godzinie byśmy się spotkali. No ale 15 kwietnia o godzinie 15 będę miał wielką przyjemność spotkać się i rozmawiać z panem profesorem Maciejem Czerwińskim z Instytutu Filologii Słowiańskiej Uniwersytetu Jagiellońskiego i będziemy rozmawiać o literaturze, o promocji literatury, o literaturach małych języków, ale nie tylko. Nie wiem, o czym będziemy rozmawiać do końca, bo no, tak się złożyło, że ja tam będę gościem, a pan profesor będzie tą osobą, która będzie mnie odpytywać, czy wchodzić w jakieś inne formy interakcji. Jeżeli mieliby Państwo ochotę posłuchać tej rozmowy, link do wydarzenia jest w opisie odcinka, a z tego co wiem, będzie z tego też transmisja, więc jeżeli ktoś z Państwa chciałby pobyć tam zdalnie, to także jest taka możliwość. W imieniu organizatorów oraz swoim własnym serdecznie zapraszam. No to krótkie wspomnienie o tym, że ukazał się już, mam nadzieję, najnowszy odcinek Pociągu do literatury. Takim ekspresikiem planujemy jechać, bo w momencie, kiedy to nagrywam, to oczywiście jeszcze tego nie ma, ale wierzę, że będzie. To znaczy, że wtedy, kiedy Państwo to oglądają, to ten odcinek już jest. No więc zapraszamy do tunelu Ernesto Sabato. I to już jest, to znaczy nie ma, ale jest, bo to jest czas zaprzeszły w przyszłości. A gdyby tu, no nieważne.
Szanowni Państwo, drodzy słuchacze literatury ze środka Europy, tego wielce ambitnego podcastu, tutaj właśnie prowadzący zbeształ Państwa, że nie słuchacie, nie jeździcie pociągami. No jak, żeby tu wielki miłośnik kolei. <laughs> Zapraszamy bardzo, bardzo serdecznie na ostatni odcinek Pociągu do literatury do mnie na kanał, Znalezione, Przeczytane.
Na ostatnio nagrany, nie ostatni.
Jeżeli ostatnio nagrany, ostatnio nagrany.
To jeszcze będą.
No widzicie, on mi tutaj stoi nade mną z toporkiem i każe mi tutaj <laughs> Państwa zachęcać. Ale nie, no tak naprawdę bardzo szczerze i poważnie, jeśli nie obce są Państwu te skrajne uczucia, które często obok siebie występują, czyli miłość i nienawiść, oczywiście nie obce w literaturze, bo nie w życiu prawdziwym, to serdecznie zapraszamy, będziemy o tym trochę dywagować, ale też właśnie o tunelowaniu, o powieści psychologicznej, o metafizyce, nie tylko o metafizyce, ale też o fizyce. No dużo, dużo, dużo tam się będzie działo. Bardzo dużo będzie też męskiego pierwiastka, bo co będzie, Marcin? Oprócz Sabato?
Będzie Michel Leiris i Wiek Męski.
Wiek męski.
Książka w tle.
Marcin przemycił tak, drugie tło.
Tylko używamy tutaj złego czasu, bo to jest ta sytuacja, w której nagrywamy teraz materiał, którego jeszcze nie ma,
Miałam krótko zachęcić, a już ci wyjdzie 3 minuty.
ale zajawka do tego materiału ukaże się wtedy, kiedy on już będzie, więc wszystko, co powiedziałeś, to jest wszystko prawda, tylko tam trzeba <laughs> używać czasu przeszłego.
Czyli teraz, kiedy Państwo tego słuchają, materiał ten, o którym mówimy, już jest archiwalny i możecie wrócić.
Jest u Ani na kanale i można <laughs> posłuchać link w opisie odcinka. I tak trzeba to robić.
Zapraszamy. Jeśli ktokolwiek cokolwiek z tego zrozumiał, Pociąg do literatury, opowieść o obsesyjnej miłości, nowelka Ernesto Sabato, Argentyna. Zapraszamy.
Tak jest. Zapraszamy. Ale także zapraszamy do czytania dalej, bo już wkrótce pojawi się kolejny odcinek. Kolejny odcinek z Argentyny, czyli wynalazek Morela Adolfo Bioy Casaresa. Rzecz nie jest specjalnie długa, zarówno pierwszy, jak i drugi materiał, to znaczy materiał książkowy. Ale czasami niełatwo dostać, bo to są trochę starsze historie. No więc zapraszam jeszcze raz do Pociągu do literatury, zapraszam do śledzenia kanału Ani, czyli Znalezione, Przeczytane, do patrzenia też u mnie, bo nie wiemy, zawsze decydujemy na bazie lektury dopiero, u kogo dany odcinek się pojawi. No ale trzeba słuchać, proszę Państwa, żebyśmy te rzeczy nagrywali, no bo my po prostu jesteśmy ludźmi wielkiej uczciwości, ale jeszcze większej próżności. To też jeżeli nie ma lajków, no nie ma nagrywania. No to jest taka dosyć prosta zasada. A co pojawi się w podcaście Literatura ze środka Europy w kwietniu?
w ramach przypomnienia. A kwiecień otwiera odcinek poświęcony Johnowi Barthowi, książce Sabbatical. To jest odcinek, który pojawia się w pierwszą rocznicę śmierci Johna Bartha, a Sabbatical bardzo Państwu polecam. Jeżeli podobał się Państwu Sindbad Żeglarz, to Sabbatical też powinien. W kwietniu pojawi się także kolejna książka Herty Miller, tym razem Niziny, oraz po raz pierwszy Georges Perec z książką Zniknięcia. Część słowacka w kwietniu to jest książka Witio Stawiarskiego Wytrzeźwiałka. W kwietniu także pojawi się materiał o poznawaniu cierpienia Carlo Emilio Gaddy. Bardzo oryginalny tekst, bardzo oryginalna książka Liza Bójca Macieja Świerkockiego, także w kwietniu u mnie w podcaście. W okolicach Wielkanocy komiks o Judaszu. 21 kwietnia tu jest zmiana. Pierwotnie planowałem tego dnia audycję o książce Robinson Crusoe, o nowym, pełnym polskim wydaniu. No ale tak się podziało na rynku wydawniczym, że tej książki jeszcze nie ma. Robinson Crusoe będzie później, dlatego nie będzie audycji o Robinsonie 21 kwietnia. Natomiast zamiast Daniela Defoe będzie Alberto Manguel ze swoją fantastyczną książką Historia czytania. Miał być później, będzie wcześniej. Kolejna książka z serii Domy ze słów, a Robinson dopłynie wtedy, kiedy przyjdzie jego czas. No, miesiąc bez Raymonda Queneau miesiącem straconym, więc daleko od Rouet pod koniec kwietnia także u mnie będzie. No i druga zmiana w planie, no bo 27 kwietnia zakładaliśmy, że pojawimy się u Państwa z Natalią Prufer z klubu Buch, czyli książka, i że pojawimy się z opowieścią o książce Skąd Saszy Stanisicza, ale ponieważ zakładałem, że chcemy tę rozmowę nagrać na żywo, odległość Warszawa-Berlin tym razem była zbyt wielka, więc Sasza Stanisic będzie później, bo oczywiście nagramy tę audycję z Natalią. No a zamiast tego będzie dalszy ciąg historii Hałastry, czyli książka Tatuś Moniki Helfer. Tatuś będący kontynuacją znakomitej i przyjętej chyba dobrze i przez czytelników, i przez krytyków Hałastry. Książka znakomita, w mojej ocenie jeszcze chyba lepsza niż Hałastra. Ja przynajmniej bardziej jeszcze się w tej opowieści o ojcu autorki zagubiłem, w pozytywnym sensie tego słowa. Więc 27 kwietnia Hałastra Moniki Helfer.
No i kwiecień zamknie Italo Calvino z książką Po co czytać klasyków. Takież to historie pojawią się w kwietniu. No ale maj tuż za progiem właściwie, rogiem. To był maj, pachniała Saska Kępa i tak dalej. A jak czytelniczo Saska Kępa będzie pachnieć w maju? W podcaście Literatura ze środka Europy oczywiście, bo Państwo mogą być może ten maj zupełnie inaczej sobie skomponować i nie przeczytać wszystkich książek, które będę planował. Maj zaczniemy oryginalnie bardzo. Maj rozpocznie Michał Trusewicz z książką Plemię. Bardzo, bardzo oryginalna proza, już Państwu polecam. Rzecz niewielka, ale naprawdę bardzo gęsta, znakomite pisanie. 1 maj, Plemię Michała Trusewicza. 4 maja Jana Puczka, Przez ucho igielne sploty, literatura słowacka, czyli jak widać jesteśmy teraz w cyklu Literatura ze środka Europy. Ten prawdziwy środek. 18 maja także w ramach cyklu słowackiego Karpatia od Marosza Krajnaka. To jest pierwszy tom tak zwanej trylogii łemkowskiej i już od dawna tę książkę miałem na liście i w końcu się zdecydowałem, że Marosza Krajniaka przeczytam, bo już naprawdę odczuwam dyskomfort, że jeszcze tej książki nie znam. Więc Marosz Krajniak. Pod koniec maja też w ramach cyklu środkowoeuropejskiego Hermana Brocha, Autobiografia duchowa. Hermana Brocha dawno już nie było, dawno nie było Austriaków, no to teraz będzie. To są cztery książki, które w ramach cyklu środkowoeuropejskiego w maju Państwu zaprezentuję. Do tego będą dwie powieści graficzne i pierwsza to 3 maja stosunkowo nowa rzecz, rzecz znana, rzecz nagradzana, czyli książka Rusty Brown, Chrisa Ware. Natomiast 11 maja znakomity, bardzo oryginalny i bardzo noir komiks Barry'ego Windsor-Smitha Potwory. To nie jest o potworach, potworach takich jak tam Godzilla. To jest opowieść o latach powiedzmy 60. w Stanach Zjednoczonych, o CIA i tak dalej. Rzecz nagradzana, komiks bardzo doceniany przez środowisko, bardzo oryginalny. Też bardzo długo czekał u mnie, żebym go przeczytał i rzeczywiście warto było, warto było. 11 maja zaprezentuję Państwu opowieść o tym komiksie.
No a teraz to, co tygrysy lubią najbardziej od jakiegoś czasu, czyli cały cykl Literatura jako kłamstwo. A literaturę jako kłamstwo rozpocznie Daniel Defoe z książką Fortunne i niefortunne przypadki sławetnej Moll Flanders. Powieść łotrzykowska, powieść o łotrzycy, powieść znakomita. Bardzo Państwu tę książkę polecam, to jest rzecz kapitalna, no ale będę o tym mówił już wkrótce. Daniel Defoe, 7 maja, Moll Flanders. 2 maja, no miesiąc bez Raymonda Queneau miesiącem straconym, a więc 2 maja literacki żart, literacka zabawa Raymonda Queneau, czyli dzieła zebrane Salimary. Rzecz naprawdę prześmiewcza, rzecz momentami obrazoburcza, rzecz świetna. Ja się przy tej książce doskonale bawiłem. Mam nadzieję, że Państwo zdecydują się, żeby tego Raymonda Queneau przeczytać, a przynajmniej żeby posłuchać audycji, bo ku mojemu zaskoczeniu okazuje się, że kiedy patrzę na to, które audycje się słuchają, to audycje o Raymondzie Queneau słuchają się najgorzej, naprawdę najgorzej. No jakże to, proszę Państwa? No są granice. No są granice. Proszę to ponadrabiać. Raymond Queneau wielkim pisarzem był. Naprawdę. Nadrobić to będzie można, jeżeli nie przy okazji dzieł zebranych Salimary, to 14 maja, Niedziela Życia, kolejna powieść Raymonda Queneau, też Państwu szczerze polecam. Co jeszcze w maju? No, w maju po raz kolejny Georges Perec. Zapowiadałem, że Zniknięcia to był dopiero początek spotkania z Georgesem Pereciem, a więc w ramach literatura jako kłamstwo Georges Perec i Człowiek, który śpi. A maj zamknie, tak jak zamykał kwiecień, Italo Calvino z jakże inspirującym tytułem, ostatnim w tym miesiącu, i na tym koniec. O literaturze i społeczeństwie. Italo Calvino to jest książka wydana z serii Domy ze słów. Jak zapowiadałem, będę tę serię systematycznie prezentował, więc cieszę się, że udaje się póki co chociaż trochę ten plan realizować. Takie są plany na maj 2025 roku. Być może coś tam jeszcze wpadnie, być może coś się zmieni, ale zasadniczo wygląda to jak wygląda.
No ale wróćmy do kwietnia. Wróćmy do kwietnia 2022 roku i spójrzmy, jakież to rzeczy pojawiły się w podcaście przed 3 laty. Wspomnę tylko, że przypominam te rzeczy i odsyłam, zachęcam Państwa do wysłuchania tych odcinków na platformach podcastowych, na Spotify, na Apple Podcast, gdziekolwiek słuchają Państwo podcastów. A to dlatego, że odcinki z kolejnych miesięcy, zwłaszcza z tych pierwszych, systematycznie, cyfrowo odczyszczam, opracowuję, skracam. Tam jest naprawdę tyle dłużyzn, tyle takiej amatorszczyzny już nie tylko na poziomie treści, bo to, jak wspominam, to się nigdy nie zmieni, to będzie amatorskie na poziomie treści. Natomiast to jest też na poziomie formy. Tego się po prostu nie da słuchać. Więc teraz te odcinki już da się słuchać na poziomie formy, bo nie treści. Dlatego, że poświęciłem trochę czasu i je cyfrowo, no nie da się inaczej, i je po prostu wyczyściłem. Sprawiłem, że są znośniejsze w odbiorze. A co było w kwietniu 2022 roku w podcaście? Były dwie książki, które bardzo wpłynęły na moje życie. Pierwsza to jest książka Matta Taibbiego Nienawiść spółka z o.o. Jak dzisiejsze media każą nam gardzić samymi sobą. Rzecz wybitna, to jest książka, o której śmiało mogę powiedzieć, że zmieniła moje życie. Ta książka razem z drugą książką, która w tym odcinku była prezentowana, czyli z książką Mindfuck Christophera Wylie, to były dwie książki, które przyczyniły się do tego, że zamknąłem swoje konta na Facebooku, że odszedłem z Facebooka, że część ludzi uznała, że umarłem i że nie żyję, bo nie mam konta na Facebooku i na Messengerze. A że trwam w tej bytności poza social mediami, no to uznaję, że to jest właśnie efekt tychże książek. A więc odcinek o książce Matta Taibbiego i odcinek o książce Christophera Wylie już jest odczyszczony, można go posłuchać. Także podwójny odcinek, odcinek łączony o dwóch książkach amerykańskiego filozofa, etyka Michaela J. Sandela i odcinek o książkach Tyrania merytokracji i Czego nie można kupić za pieniądze, o granicach wolnego rynku. To są bardzo, bardzo interesujące książki stawiające dosyć fundamentalne pytania o istotę demokracji, o istotę równości, o to, za co można płacić, za co nie można płacić.
Sandel pisze świetnie, a książki są bardzo mocno otwierające oczy na to, co dzieje się dookoła. Ironia losu polega na tym, że kiedy te książki czytałem, to wydawało mi się, że taka historia jak z Trumpem już się więcej nie powtórzy. A jednak historia miała własny pomysł na to. A więc odcinek z dwoma książkami Michaela Sandela. W kwietniu 2022 roku prezentowałem Państwu także książkę Hervé Le Tellier Anomalia. To była książka, która pojawiła się jako mój udział w takiej akcji organizowanej przez Anię z kanału Znalezione, Przeczytane, Francuskie Przedwiośnie. Tak się bodajże ta akcja nazywała. A ja przeczytałem Anomalię i spodobała mi się, mimo że nie wiedziałem wtedy, że lubię postmodernizm. Taki jestem stały pod względem swoich preferencji estetycznych i literackich. W kwietniu 2022 roku pojawił się także odcinek o dwóch książkach Josefa Škvoreckiego. W tym odcinku mówiłem o książce Przypadki inżyniera ludzkich dusz oraz o książce Cud. No, jest to trochę naciągane, że mówię o dwóch książkach, bo de facto 3/4 tego odcinka opowiadam o inżynierze, a tylko kawałek mówię o cudzie, a istnieje spora grupa miłośników cudu, którzy uważają, że to jest powieść lepsza niż Przypadki inżyniera ludzkich dusz. No ale odcinek wyczyszczony o tych dwóch książkach, bardzo dla mnie ważnych, jest już do posłuchania. Wątek czeski pojawił się w odcinku o dwóch książkach znakomitego czeskiego pisarza Egona Hostovskiego i mówiłem tam o książkach Mieszkanie dla cudzoziemca i o książce Zaginiony. Egon Hostovský, znakomity pisarz, żyjący, piszący na emigracji. Dwie bardzo różne, bardzo interesujące książki. Bardzo zachęcam do posłuchania tego odcinka i przypomnienia sobie tego pisarza, który wydaje mi się, że nadal jest jeszcze niedostatecznie doceniany, niedostatecznie znany. W kwietniu była także audycja o książce Szczepana Twardocha Byk. Krótka audycja, krótka książka. Straszne bzdury tam opowiadam, no ale zaczynam się przyzwyczajać.
Także w kwietniu dwie książki o Czechach w ramach jednego odcinka. Pierwsza to książka Petra Jokesza Czesi, przewodnik po historii narodu i państwa. I to jest rodzaj podręcznika, rodzaj książki o historii Czech napisanej przez Czecha dla Polaków, bo Petr Jokesz jest pracownikiem naukowym Uniwersytetu Jagiellońskiego, mieszka od lat w Polsce, zna Polaków, napisał dla Polaków historię Czech. Druga książka w tym odcinku to książka Jiříego Gruszy Czechy, instrukcja obsługi. Rzecz kapitalna, dowcipna, znakomita, wydana w ramach cyklu Biblioteka Europy Środka. Bardzo zachęcam Państwa do posłuchania tego odcinka. A Europa Środka pojawiła się wtedy jeszcze raz przy okazji książki świetnej, świetnej książki Larry'ego Wolffa Idea Galicji, historia i fantazja w kulturze politycznej Habsburgów. Świetna monografia o Galicji, o historii Galicji, napisana przez człowieka z Galicją odlegle związanego, no bo Larry Wolff to jest Amerykanin, ale przodkowie przyjechali do Stanów właśnie z Galicji. Rzecz znakomita, powiedziałbym, że poza książką Normana Davisa chyba największa monografia o Galicji dostępna w języku polskim. W kwietniu był także Ota Filip z książką W niebo wstąpienie Lojzka Lapaczka ze Śląskiej Ostrawy, ale nie tylko, bo to był odcinek podwójny i w tym odcinku była także druga książka Oty Filipa, czyli Siódmy życiorys. Lojzek Lapaczek to było moje pierwsze zetknięcie z twórczością tego pisarza i śmiało mogę powiedzieć, że to jest miłość na wieki, prawdziwa i niezmienna. A kwiecień zamknąłem podwójnym odcinkiem o dwóch książkach Josefa Škvoreckiego, czyli o książce Fajny Sezon oraz o książce Tchórze. Fajny Sezon to zbiór opowiadań kosteleckich. Można byłoby powiedzieć, że takie znakomite uzupełnienie do inżyniera, do wczesnych lat, Daniczek uganiający się za spódniczkami, a Zbabielci Tchórze to opowieść o wyzwoleniu Kostelca. To powiedziałbym i nawet posługuję się tym porównaniem gdzieś, to czeska wersja Popiołu i Diamentu.
Ten sam czas dokładnie, z różnicą dosłownie kilku dni, a jakże inna historia. Zapraszam Państwa do słuchania podcastu, zapraszam do słuchania tych starszych odcinków i naprawdę zachęcam do słuchania tego w podcaście, gdyż słuchanie tych odcinków sprzed 3 lat w wersji YouTube'owej to jest coś, co woła o pomstę do nieba, jeżeli chodzi o grzechy wobec uszu słuchaczy. To tyle na dzisiaj. Takież to rzeczy będą w kwietniu, będą w maju, takie to rzeczy były w kwietniu 2022 roku. Zachęcam do trwania ze mną, zachęcam do czytania, zachęcam do komentowania, pisania, cokolwiek Państwu przyjdzie do głowy. Śmiało to można robić. Bardzo dziękuję Państwu za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszam do słuchania kolejnych. Do usłyszenia.